Dzisiaj jesteśmy w Highland, w destylarni Glendronach. Ze mną chyba najbardziej znany wypust tej destylarni, czyli dwunastka. Robiąc inną recenzję, Edradoura dziesięć, używałem tej dwunastki do porównania i tak niefortunnie się zdarzyło, że całą ją rozlałem, całą tą resztkę, którą miałem. Więc zakupiłem nową butelkę i przyszła taka oto butelka i się okazało, że to jest starszy wypust niż ten, który rozlałem. Ale okazało się przy okazji, że odkryłem coś ciekawego. Niemniej Glendronach zmienił teraz również design i w tej chwili dwunastka wygląda w ten sposób. I nie tylko, że wygląda w ten sposób, też również coś odkryłem. Poza zmianą nazwy Sherry Cask Matured dwanaście odkryłem coś innego. Więc sprawdźmy, czym się różnią te dwa wypusty. Zapraszam. Witam serdecznie w kolejny piątek, tutaj Marcin. Tak jak zapowiedziałem na wstępie, jesteśmy w Highland w destylarni Glendronach. Ze mną był najbardziej znany wypust i myślę, że to jest wypust, który każdy z nas po prostu już skosztował. Ale nie zrobiłem jeszcze recenzji tego wypustu. Ja wiem, że to jest bardzo znana podstawka, ale po prostu miałem ochotę i myślę, że jestem trochę dłużny tej whisky, aby również ją zrecenzować. Niemniej kupiłem właśnie również też nowy wypust po zmianie design i przy okazji zrobimy porównanie, czy się różnią. A jeśli się różnią, to czym się różnią? Dobrze, przejdźmy teraz do faktów. Jeśli chodzi o Glendronacha dwanaście, jest to whisky, która jest zabutelkowana w mocy czterdziestu trzech procent. Jest to whisky, która jest bez barwnika, oczywiście dwunastoletnia whisky, tak jak sama nazwa wskazuje, której vatting to przede wszystkim Sherry Oloroso i P X, czyli Pedro Ximenez Sherry, czyli słodka sherry. Jeśli chodzi o filtrację na zimno, no właśnie. I tu jest teraz taki malutka, malutka zagwozdka, czy tu jest taki właśnie malutki problem. Ponieważ whisky, którą rozlałem, była to whisky, która była zabutelkowana w roku dwadzieścia trzy, dwa tysiące dwadzieścia trzy i okazało się, że była filtrowana na zimno. Nie wiem, czy to teraz widać przy kamerze, ale po prostu tu piszę, że naturalny kolor, ale powyżej tego piszę, że nie ma filtracji na zimno. Nie wiem, czy to widzicie. I butelkę, którą rozlałem, ma dokładnie tą samą tubę, to samo opakowanie, ale, że tak powiem, napis, że nie jest filtrowana na zimno, zniknął. Tak samo tutaj, jeśli chodzi znowu o samą butelkę, też mi się podoba, napisy mi się podobają. Oczywiście ten design to już powoli klasyka i myślę, że każdy z nas zna ten design. Jeśli nawet zamkniemy oczy i pomyślimy o Glendronachu dwanaście, to myślę, że większość z nas raczej będzie miał ten design przed oczami. To nie jest jedyna destylarnia, która w ostatnim czasie zmienia opakowania, zmienia design.
Szkoda, że tylko design zmieniają, no ale akurat w tym wypadku nie tylko design zmienili, jak również to, że ta whisky jest filtrowana na zimno. Czy robi to różnicę? Sprawdzimy za chwileczkę. Chcę najpierw mimo wszystko omówić samego Glendronacha dwunastkę, a potem po prostu je porównać. Jeśli chodzi o cenę, to Glendronach dwanaście kosztuje u mnie między trzydzieści pięć a czterdzieści euro, czyli tak mniej więcej średnio jak każdy przeciętny standard, dziesięcio-dwunastoletni. Jeśli chodzi o Polskę, to co znalazłem, to między dwieście dwadzieścia złotych a dwieście czterdzieści złotych. Jeśli znowu chodzi o tą butelkę, to tak padłem troszkę ofiarą, że tak powiem, bo chciałem koniecznie kupić tą butelkę i były sklepy, które sprzedawały tą butelkę w cenie tej butelki, a ja akurat wybrałem sobie sklep, gdzie przepłaciłem, że tak powiem, prawie dziesięć euro. Nie wiem czemu, co mi odbiło, że pomyślałem, że może to jest jakiś inny wypust. Dopiero potem do mnie dotarło, że tak naprawdę kupiłem tą samą whisky w nowym design i przepłaciłem dziesięć euro, no ale to, że tak powiem, moja strata. Nawet jeśli popatrzymy teraz na stronę internetową Glendronacha, to widzimy, że po prostu to jest ten standard po nowym design i po prostu to nie jest żadna inna whisky. Oczywiście na pewno to jest inny batch niż tutaj, tym bardziej, że tą butelkę mam, jak się okazało, z dwudziestego roku. To znaczy tą butelkę kupiłem parę miesięcy temu, ale po prostu jest to batch z dwa tysiące dwudziestego roku, dlatego jeszcze nie jest filtrowany na zimno. Słuchajcie, pozwoliłem sobie nalać obie whisky do takich samych kieliszków, tej samej ilości, tak aby troszkę poddychały, ale po prostu, żebym miał przygotowane. E, oczywiście, jeśli popatrzycie na butelkę, ta butelka jest, że tak powiem, no nie wiem, już praktycznie no jedna trzecia może przesadzam, ale poniżej połowy na pewno, czyli na pewno ta whisky sobie bardziej poddychała niż ta, ale niezależnie od tego, to jest oczywiście inny batch. No nie wiem, będę po prostu jednocześnie robił recenzję dwóch whisky naraz i jednocześnie porównywał. No dobrze, sprawdźmy, jak jest na nosie. Wezmę teraz ten nowy wypust. Jest bardzo delikatny, muszę powiedzieć. Jest bardzo słodki, jest bardzo przystępny. Prawie w ogóle nie czuję alkoholu, jeśli mogę tak powiedzieć, mając alkohol przed sobą, że nie, nie wyczuwam tego alkoholu tutaj. Jest słodki, jest czerwono-owocowy. Oczywiście czuję sherry, ale bardzo też czuję P X-a. Jest bardzo słodki. Czuję tutaj przyprawy, czuję korzenie. To jest taka whisky, która mi się bardziej kojarzy ze świętami Bożego Narodzenia, z piernikiem. Czuć tutaj również miód. Jest miodowa, jest słodka. Czuję też jakieś truskawki. Teraz fajnie słodowo. Teraz bardzo fajnie oloroso. Tak bardziej wytrawnie.
Dąb, taniny, bardziej przyprawy. Jest tak troszkę imbirowo. Dobrze. Wezmę teraz do nosa tą drugą, ten starszy wypust. To powiem tak, jak gdyby mój nos troszkę stał się nieczuły na te same sygnały, które dostawał, że tak powiem, z tego kieliszka. I ta whisky robi, robi wrażenie troszkę bardziej pikantnej. Mam więcej dębu, więcej przypraw. Jest bardziej pikantna, jak już powiedziałem. O, teraz bardzo słodziutka. O, teraz bardzo fajnie. Bardzo słodkie truskawki, bardzo słodkie czerwone owoce. Chyba akurat teraz niuchnąłem, że tak powiem, P X-a. Robi wrażenie takiej śmietanowej, takiej śmietankowej, takiej kremowej, ale czasami tak bardziej jak gdyby oloroso przychodzi na pierwszy front i mamy tak fajnie dąb, orzechy, orzechy laskowe. No pachnie bardzo fajnie, ale muszę powiedzieć, że ten nowy wypust pachnie bardziej łagodnie, bardziej słodko, bardziej taki wyłagodzony i bardziej czekoladowy, bardziej w kierunku takiej mlecznej czekolady. Teraz tak poczułem taki cukier puder, tak jakbym miał coś takiego mącznego, takiego, że tak powiem, w proszku, ale bardzo słodkiego. No tu jest stanowczo więcej przypraw, więcej dębu, ale powiem, obydwie pachną fajnie, obydwie pachną zachęcająco, ale jednak tutaj ta, gdzie jest troszkę więcej tego dębu, troszkę więcej tych przypraw, mówi do mnie bardziej. Albo mówiąc inaczej, to jest Glendronach dwanaście, którego znam, którego mam w głowie. Obie mają czterdzieści trzy procent, ale ta robi wrażenie, wrażenie naprawdę łagodniejszej. Jakby ktoś ją troszeczkę wykastrował, przynajmniej na nosie, No ale pachną świetnie, no pachną świetnie, te czerwone owoce. Tutaj nawet bym powiedział, że mamy takie jeżyny. No fajnie, bo taka wytrawność oloroso walczy cały czas, że tak powiem, ze słodyczą z P X-a. Mamy ten dąb europejski, mamy, że tak powiem, tą przyprawowość, te korzenie, taką pikantność. Tu to jest wszystko takie wyłagodzone, jakby ktoś to tak troszkę wyszlifował. Jakby ta whisky miała mieć kanty, nie chcę powiedzieć, że ona tu ma kanty, ale jakby ktoś jeszcze się dopatrzył jakichś takich rogów, kantów i je chciał bardziej, że tak powiem, wy-, wyłagodzić, jak gdyby, y, usunąć wszelkie kanty i wszelkie nierówności w tej whisky. No dobrze, sprawdźmy, jak jest na języku. Sprawdzę najpierw tą dwunastkę, ponieważ jest filtrowana na zimno. No i myślę, że jednak mimo wszystko, tak jak na nosie jest troszkę łagodniejsza, przypuszczam, albo no co będę ściemniał, nie przypuszczam, bo kosztowałem ich trochę wcześniej, że będzie i teraz łagodniejsza na języku, więc sprawdźmy, jak jest na języku. No jest fajnie, jest fajnie. Mam i słodko, mam i czerwono-owocowo, mam troszkę kwaskowato, mam ten dąb, mam karmel. Oj, chyba y, moja komórka dzwoni. No, zapomniałem jej wyłączyć, przepraszam, zaraz wracam. Jest słodka, jest intensywna. Mam taki smak daktyli, tych czerwonych owoców, ale mam wrażenie, że nie tak, jak ją pamiętam. Nie wiem, może za chwilę odzyskam to wszystko, że tak powiem, w tym drugim kieliszku, ale troszeczkę mi załagodnie w tej chwili. Tak jakby tego alkoholu było może za mało, no ale zawsze miała czterdzieści trzy procent. Na pewno by się może przydało te parę procent więcej Glendronachowi, ale nie o tym teraz mówimy. Dobrze, może wezmę jednak tego Glendronacha starszego z dwa tysiące dwudziestego roku. On jest bardziej intensywny. No teraz nawet już na nosie, no mówi do mnie bardziej. Dobrze, e, sprawdzimy teraz tego na języku.
Oj, to naprawdę, oj, tu się dzieje. To jest duża różnica w tej chwili, naprawdę. Fajnie, bo mam więcej tego dębu. Jest tak troszkę bardziej ostro, ale przy okazji dzięki temu jest trochę takiego cynamonu, jest imbiru, są jakieś goździki, jest taka ostrość naprawdę goździków. Jak gdyby teraz te przyprawy, jak gdyby, mam wrażenie, że tutaj tych przyprawowości takie nie miałem. Jest bardzo fajnie teraz. Oczywiście mam tą słodycz, ona jest taka jakby bardziej kremowa. Jest taka cięższa, pomimo tych czterystu trzech procent daje nieźle. Fajnie, cały czas się dzieje coś. No powiem szczerze, no tutaj miałem wrażenie, jakby troszeczkę to przeze mnie przeleciało. A tu dzięki temu, że jest troszkę więcej dębu, oczywiście teraz możemy dywagować, czy jest to sprawa batcha. Na pewno to jest różny batch, skoro ta whisky jest, że tak powiem, cztery albo nawet pięć lat wcześniej rozlana do tej butelki niż ta. Ta nie, nie, nie wiem, nie patrzyłem teraz, czy ta jest z dwudziestego czwartego czy dwudziestego piątego roku. Mam ochotę na jeszcze jednego łyka, ale po, poczekam z tym drugim łykiem, ponieważ nalałem sobie wcześniej również Glendronacha do tego kieliszka, do słonia, ale oczywiście tutaj nalałem tego Glendronacha bez filtracji na zimno. No powiem, właśnie ten kieliszek ma to do siebie, oczywiście też był przykryty, więc ten alkohol, że tak powiem, jest tutaj skomasowany. Miałem wrażenie, jakbym poczuł przez pewien moment taki ocet winny. Po prostu ten alkohol gra tu pierwsze skrzypce, jest bardzo intensywny i taki bardzo kwaśny. Tutaj nie czuję tyle słodyczy, co czuję alkohol, czuję dąb i czuję, że jest tak kwaśno-wytrawny i robi troszkę wrażenie takiego octu winnego. No dobrze, odstawię ten kieliszek i powrócę do tych. No stanowczo, stanowczo delikatniej. Tu teraz czuję wyraźnie czekoladę. Po tym, jak mój nos dostał, że tak powiem, z tamtego kieliszka ten szub alkoholu, szub to chyba nie jest po polsku, nie? Ale po prostu tak dostał ten alkoholem po nosie, to tutaj, ale bardzo fajnie teraz. Tak wytrawnie, a jednocześnie słodko, czekoladowo. Tu tylko czekoladowo. Czekoladowo i tak bym powiedział, naprawdę bita śmietana.
Znaczy tu, tu jest więcej tanin, tu jest więcej dębu, tu mamy więcej przyprawowości, więcej korzeni i ta wersja bardziej mi odpowiada. Skosztuję jeszcze raz, zrobię drugiego łyka. Fajnie. Naprawdę fajnie. Teraz jeszcze więcej dębiny, jeszcze więcej przepraw, przypraw, jeszcze więcej imbiru, troszkę pieprzu. Chociaż nie, to nie jest pieprz. Właśnie bardziej tak cynamon, taka ostrość cynamonów. Albo jakby ktoś przesadził z goździkami, na przykład jak ja, jak robię wino grzane, czasami przesadzam z goździkami, jest taka nawet goryczka już potem, taka ostrość, pikantność z tymi goździkami, z tych goździków. To coś takiego teraz mam na, na języku. No, ale jest fajnie. Jest fajnie. Tak troszkę tutaj bym powiedział, że tak troszkę to idzie w stronę Kaledonii. Edradoła, mm, ale bardzo pozytywnie. Zrobię teraz łyka tej dwunastki bez płukania ust wodą. No powiem tak, no. Jakby ktoś ją z czegoś okroił, jakby ktoś tu coś wyciął, jakby ktoś ją, jakby ktoś chciał koniecznie zrobić jakąś taką bardzo łagodną wersję w porównaniu do tego. No i nie chcę się teraz czepiać i myślę, że to nie jest kwestia alkobacza. Myślę, że to jest kwestia tej filtracji na zimno. Oczywiście jest to podstawowy wypust. Jest to dwunastka, czyli to jest jak gdyby pierwszy wypust Glendronacha. Jeśli mamy ochotę kupić coś z tej destylarni, jest to najtańszy pierwszy wypust, który, że tak powiem, podejdzie nam pod rękę. I być może po prostu, że tak powiem, celują w inną grupę ludzi, albo po prostu powiedzą tak, to jest Einsteiger whisky, to jest po prostu whisky dla początkujących. Jeśli ktoś chce poznać naszą destylarnię, to po prostu zróbmy taki wypust, który jest po prostu bardzo łatwy do picia, taki easy drinker. I to trzeba powiedzieć, naprawdę, to, to jest easy drinking whisky, to jest naprawdę Whisky, którą naprawdę możemy połknąć bez bólu, jeśli mogę tak powiedzieć. Czy oferuje coś na języku? Tak, na pewno coś poczujemy, na pewno mamy coś na nosie, nie tak intensywnie jak tutaj, ale mi osobiście to nie odpowiada. Słuchajcie, mój pierwszy zamysł był taki, aby zrobić porównanie tego Glendronacha z innymi sherry bombami, ale nie chcę tego w tej chwili robić. Po prostu porównałem te dwa Glendronachy i zaraz powiem moje końcowe zdanie na temat tych wypustów, ale chcę również zrobić recenzję bardzo dobrego Glenfarclasa, którego kupiłem z Trinity Series Vintage, tak się chyba to nazywa. Jak, jak, jak się pomyliłem, to tam się poprawię, który jest naprawdę rewelacyjny i myślę, że robiąc tego Glenfarclasa, po prostu użyję tego Glendronacha, tego, aby zrobić porównanie i po prostu nie chciałbym się powtarzać, więc dlatego w tej chwili, że tak powiem, zakończę tą recenzję na tym i po prostu przejdę do podsumowania. Dobrze, więc podsumujmy, ale podsumowując tak do końca nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, jak je ocenić, czy oceniać ogólnie Glendronacha dwunastkę, czy ocenić każdy z tych wypustów osobno, ponieważ się różnią. Dla mnie Glendronach dwanaście to jest fajna podstawka, myślę, że to jest dobry start, jeśli mamy ochotę naprawdę na nietorfową sherry bombę, która jednocześnie jest i słodka, i czerwono-owocowa, ma trochę przyprawowości, trochę korzeni. Jak dla mnie jedna z lepszych whisky na okres przedświąteczny czy okres świąteczny, po prostu jest rewelacyjna. Jeśli chodzi o cena, jakość, jest ok. Wydaję trzydzieści pięć czterdzieści euro i wiem, co dostaję. I to mi odpowiada. Myślę, że jak najbardziej jest to whisky dla początkujących, jak najbardziej jest to również whisky jako taki daily dram. Myślę, że to jest whisky, którą można spokojnie wypić. Jeśli chodzi teraz o nowy wypust z Glendronacha, jeśli chodzi o kierunek, który teraz Glendronach obrał, patrząc tylko na dwunastkę, nie, nie sprawdzałem jeszcze piętnastki, osiemnastki i jak one wypadają w tym wszystkim, ale powiem, no nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. O ile mogę powiedzieć, dobra, podoba mi się nowy design, ale nie podoba mi się to w tej chwili, co zrobili z tej dwunastki, bo jeśli miałbym teraz kupować dwunastkę i się okaże, że na rynku, w jakimkolwiek sklepie, czy online, czy w jakimkolwiek sklepie lokalnym, do wyboru będzie tylko ta dwunastka, to powiem tyle, że nie będę kupował tego wypustu. Ponieważ wydaje mi się zbyt okrojony, zbyt łagodny, jak dla mnie. Jeśli ktoś uważa, że to mu jest troszkę za ostre, za dużo tego dębu, tych tanin i przyprawowości, to uważam, że ten wypust mu super podejdzie i będzie z niego zadowolony. Jak dla mnie ta whisky oferuje za mało. Ta whisky oferuje mniej niż ten sam Glendronach przed paroma laty. Więc jeśli tą whisky wypiję do końca, a postaram się nie, bo na pewno nie raz jeszcze będę używał przy jakichś porównaniach, ale jeśli wypiję do końca i się okaże, że tylko ta whisky jest dostępna na rynku, to zrezygnuję z Glendronacha dwunastki, ze standardu. Nie, że on jest zły, ale w tej wersji okrojonej, troszkę wykastrowanej nie odpowiada mi. Nie, że jest zły, że to jest zła whisky, ale dlatego, że mam porównanie, jak smakował wcześniej, to ta wersja mi nie odpowiada. Gdyby, oczywiście gdybym nie znał tej starej wersji bez filtracji na zimno, to może bym powiedział super whisky, dobra whisky, niekoniecznie musiałbym ją kupić, ale nie, na pewno bym nie mówił o tym, że jej nie kupię. Ale znając starą wersję bez filtracji na zimno, może, oczywiście może, jest taka możliwość, że jest to też kwestia batcha. Ale obawiam się, bo czuć to, że ona jest po prostu łagodniejsza. Te wszystkie, jak gdyby, te wszystkie olejki, które tu były, te wszystkie taniny, to drzewo, to po prostu zostało wykastrowane z tego, wyciągnięte z tego. Ja myślę, że, że tak jak ona troszkę bardziej obło łagodnie wygląda, tak również chcieli, żeby smakowała i po prostu w tą stronę, że tak powiem, idą i takich ludzi chcą pozyskać. Prawdopodobnie chcą pozyskać po prostu nową grupę, yy, która, że tak powiem, rozkocha się w Glendronachu. Nie patrząc może na to, że stracą ludzi, którzy kochali czy lubili tą starszą wersję. Przepraszam, jeśli jestem zbyt krytyczny, ale tak jest moje zdanie. Więc Glendronach dwanaście, świetny wypust, jeśli chodzi o tą stronę. Jeśli chodzi o tą przeciętny i w zależności teraz czego szukasz. Uważam, że za tą cenę, za czterdzieści euro czy za dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści złotych kupisz lepszą sherry whisky. Tak jest moje zdanie. Choćby nawet Edradowa dziesięć, który w tej chwili, jeśli chodzi o Edradowa dziesiątkę, Edradowa zmienił i poszedł w dobrą stronę, ponieważ Edradowa podniósł teraz procentowość z czterdziestu na czterdzieści trzy procent. Czyli kupując najnowszego Edradowa dziesięć, dostajecie trzy procent więcej alkoholu. A tu oni jak gdyby rob-, zrobili krok do tyłu. Patrząc na nowe destylarnie, które powstają, mam naprawdę duży respekt do nich, że oni po prostu biorą nas pod uwagę, że oni biorą po prostu pod uwagę miłośników whisky i to, co oni lubią. Jak gdyby są, jak gdyby scelowani na nas, już nie filtrują na zimno, nie dodają barwnika i raczej standardy wypuszczają przynajmniej czterdzieści sześć procent plus. I to jest taki ukłon, myślę, w naszą stronę. W naszą stronę mówię o miłośnikach whisky. Znowu dla mnie ten krok z tą whisky jest taki krok wstecz, jakby ktoś z marketingu powiedział, słuchajcie, zrobimy bardziej modern, e, design i pozyskamy nową gru-, grupę klientów. Czy to był dobry krok? Czas to pokaże. Czas to pokaże, czy Glendronach się obroni, czy pozyska nowych klientów, czy sprzedaż pójdzie do góry. Jak dla mnie pff, szkoda. Szkoda, że poszli w tą stronę. Nie wiem, czy po prostu mam pecha i akurat następny batch będzie lepszy. Nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie. Jestem ciekawy również, y, waszego zdania na ten temat.
Czy mieliście możliwość próbowania już tego nowego wypustu i porównania go z tym starym wypustem? Jakie jest Wasze zdanie? No ja dzisiaj jestem troszkę sceptyczny i krytyczny, jeśli chodzi o ten nowy wypust, ale takie mam zdanie i chciałem się po prostu moim zdaniem z Wami podzielić. Jestem ciekawy również Waszych opinii na ten temat. Co Wy o tym myślicie? Dajcie znać proszę w komentarzach. Mam nadzieję, że mimo wszystko podobał Wam się ten film. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje filmy. Dziękuję za Wasze wsparcie, wszelkie wsparcie, przez subskrypcje, przez lajki, przez Wasze komentarze. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!